O, gdzie jestem? O, o, o. Co się stało? Byłem w więzieniu. Co się stało? What the fuck? O kurde. Policja. Już chyba mnie szukają.
Just disappeared.
Już stąd uciec. O kurde. Co, co ja mam w kieszeni?
Weapon!
Znalazłem coś.
I see a weapon!
Dobra, mam broń. Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj jesteśmy w, mm, jakby to powiedzieć, przy, w G T A pięć przygody Franklina. Na początku będziemy nagrywać, au, na początku będziemy nagrywać G T A bez modów, życie Franklina, a później z modami. Także no widzowie. Na razie gram na P S-ie. Kompa nie mam. Bo widzowie, na razie nie mam. Kurde widzowie. Dobra, spadam stąd. Mm. Nie wiem, gdzie jesteśmy ogólnie. Byliśmy w więzieniu. Znacie historię Franklina. Co to za auto? Dobra, biorę, nie? Znacie chyba historię Franklina. No i naprawdę jest co opowiadać. Musimy zajechać do pewnego domu. Do pewnego domu naszego ziomala, o ile tam jest. Który nas oszukał, widzowie. Jak napadaliśmy na bank. Tak. Ogólnie to jest już taka prawdziwa historia Franklina. Mm. To jest taka prawdziwa historia Franklina. O, tutaj no jest kontynu-, kontynuacja z tego całego pościgu, napadu na Pacific Standard. Także widzowie, no jeszcze tym bardziej jak będziemy grać na kompie i na modach, o ile uda mi się, o ile uda mi się, widzowie, mm, pobrać te mody.
Dobra. Także no widzowie. Chodźmy tu. Bierzemy broń. Otwierać. Widzowie, minęły, minęło dziesięć lat.
Hey, we gonna roll on those assholes later. Sounds good.
Niestety Franklin nie ma syna. <laughs> Tamto to nie była prawdziwa historia. Czekam, aż ktoś nam otworzy. Może nie wiem, ktoś tam śpi, widzowie, czy coś. Dobra, widzowie. Weźmy, nie wiem. Weźmy, kurde. Poddać się, jeżeli ktoś tu jest. Kogo nie ma. Widzowie, coś mi się wydaje, że ten dom może być pusty. Dobra, kibel. Za drzwiami? Nie. Może go widzowie kiedyś znajdziemy. Ogólnie FiveM będzie nagrywany na mój y, drugi kanał. Nie nazwę go Rakalek Plus, tylko Rakal FiveM, bo Rakalek FiveM. A tak to też będzie nagrywany na Twitchu. Nie ma to. Nie ma nikogo. A tam otwarty. No nie otwarty. Przestrzeliliśmy klamkę. Także ja się nie dziwię. Czekajcie. Czuję, że tam ktoś jest. Dobra.
Ain't seen you in forever.
O kurde. Gangi te całe. Garaż otwarty. Dobra, widzowie. Oczywiście nie będę mm, wam pokazywał, jakich, jakie mody pobieram i w ogóle. Tylko, widzowie, Tak szczerze, ta seria będzie trwała długo, bo to jest seria Przygody Franklina, a ja chcę, żeby ona była po prostu taka dopracowana, żeby była też na kompa. Kupuję sobie laptopa, miałem kompa takiego, widzowie, jakby to powiedzieć, miałem takiego dobrego, ale później się coś tam stało i widzowie nie mam już. Mm, teraz miałem P C takiego za dwa koła, klasyczek do Fortnite'a. No a teraz chcę sobie kupić yy, laptopa, tak szczerze. Yy, no, podłączę sobie laptopa do monitora i będzie git. Dobra, widzowie, szukamy tego właśnie, yy, tego właśnie, jakby to powiedzieć, chłopa, który nam zalecił napadnięcie, bo no widzowie, Franklin wam nie mówił jeszcze przed napadem, że yy, pisał do niego, co zrobić przed, yy, jak po prostu kasy nie ma. Gdzie widzowie może być? U swojego ziomala. Kurde. Może być parę. A nie ma, widzę. Nie znajdę go tu. Nie ma szans. Mieszka w, w, tam. I mieszka w bloku tutaj. Praktycznie tam, gdzie Families, a jest z Ballasów. No to nie jest taki ziomal, ziomal. Bo Franklin był za Families. Zawsze. No, oczywiście ja też. A więc musimy uważać. Musimy go poszukać. Czekajcie, widzę. Mam plan. Bo ten fioletowym się gapi. Więc mam broń. Także dobra. Nie ma. To jest kogoś dom.
Tu, do krzaków. Kurde. Muszę go znaleźć. Nie ma szans, że nie.
Hey, you got a problem, homie?
O kurde. Słyszeli coś. Dobra, widzowie, chyba podejrzewam, że będę się strzelał. Kur... Pierdziele! Ja pierdzielę. To, że się nie zauważył. Tu jest ten, tam jest, nie wiem co. Tam siedzą. Kurde. Widzowie, widzicie tego w kra... O kurde, zauważył mnie. A nie, to nie on. Pies. Puść. Kurde, nie będę się strzelał, no bez przesady. Kurde, widzowie. Kończy mi się amunicja. Spadam stąd. O. A! Dostałem. Spadam, spadam, szybko. Szybko, szybko, szybko. Spadam. Szybko. Kurde, kurde. Tutaj, tutaj teraz. Kurde.
Hello.
A. Jest tu. O, dwóch nawet. Nie umiem strzelać.
Oh, ball it down, you heard?
Nie wstawaj. Nie wstawaj.
Fall the fuck back.
Nie wstawaj. A! Znowu dostałem. O kurde. Jedna z nich. What the fuck. Ała! Spadać. Chcę tylko do auta. Nie widzę go, widzowie. Ała! Pies! Przepraszam, piesko. Aj, widzowie. Kurde, co tu się dzieje? Ja pierdzielę.
O nie, o nie, o nie. Przecież ty nie żyjesz. Pierdzielniłem. Wow. Kogoś auto. Dobra, widzowie. Ryzykuję. Idę. O, siema widzowie. Widzimy się tutaj w szybie. Frerze. Został. Widzowie, odpal, odpal, proszę. Czekaj. Czekaj, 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 nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Policja tu jedzie. Widzowie, to on. Kurde. Miałem się od niego dowiedzieć dużo rzeczy. Spadam stąd. Aj! Kurde, widzowie. Zabiłem go. I tak chciałem sobie to zaplanować, ale dobra, widzowie. Nie mam domu, teraz muszę się gdzieś... Ale w sumie on też. Co, widzowie? Mieszkam sobie tu. Nie wiem, ten baler jakiś dziwny już jest. Jesteśmy na naprawę. Muszę bardzo. Trochę pokrwawiony. Dobra, widzowie. Muszę nowy zamek dać. By się nie mogli w ten... Kurde. Ale lipa. Naprawdę lipa. Oj, oj, oj. No. Źle to wygląda. No źle to wygląda. Z mojej strony. <laughs> Ej, widzowie, widzowie. To wygląda groźniej. To wygląda mega dziwnie.
Nie, widzowie, nie zauważyliście, jaki Franklin jest powytatuowany. Naprawdę, tragedia. Nie uciekliśmy z więzienia, tylko nas ktoś wziął. Nie wiem dlaczego akurat do Los Santos. Do jakiegoś kontenera. Który był jeszcze otwarty. Ja tam leżałem, widzowie. Nie mam pojęcia. Dobra, chłopowi zepsuję ten.
You gotta watch out, fool.
Trudno. No nic z tym autem już nic nie zrobię. Już nie wiem, jakiegoś szrota kupić. Ty, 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 ty.
Hey, we need to talk. I don't like nobody playing on my...
Czarnowłosa.
Who cares?
Czemu telefon wyrzuciłaś? Stój! Nie rozumiesz? Mówię do ciebie stój. Dobra, widzowie. Chciałem się dowiedzieć, czy jest to jakieś, kurde, nie wiem, złomowisko. Dawno mnie tu, widzowie, nie było.
Why do you even I can't fucking believe this shit.
Stój, bo ci walnę.
Oh.
Siema? O ty frajerze mały. A! Kurde! To on! Widzowie! On zna tego, co zrobiłem. Czekajcie. Może go postrzelę w nogę. Dobra, dostał. Nie wstawaj, nie wstawaj. Nie wstajesz. Dobra, widzowie, jest git. Mów. Mam do ciebie parę pytań, kolego. Dobra, widzowie, biorę go. Dobra, kolego. Mam do ciebie parę pytań. Czy znałeś takiego kogoś jak Logan? A wiesz, gdzie on się teraz znajduje? A znałeś kogoś takiego jak James?
Widzowie, robię to dla kontentu. Mhm, to już jest zabity kolego. <clears throat> Aha, a teraz szukasz mi Logana natychmiast. Nie poddam się, dopóki nie znajdę go. To jest mój wróg. Oh. Zna moje ruchy. Zabrał mi wszystko, konto. Michaela też chcę namierzyć. Nie zabiję cię. Będziesz ze mną współpracował. Jeżeli się zgodzisz, a jak nie, to kiniesz. Mhm. Dobra. To idziesz teraz ze mną. Dobra, luz. Przeżyjesz z tą nogą. Powiemy cię, że ci postrzelili. Byliśmy u Ballasów. Byliśmy sobie stację. Przypierdzieliłem się do chłopa i tyle. Dobra. To mów, gdzie ten Logan może się znajdować. Dlaczego akurat tutaj, w Los Santos? Przecież on siedział. Kto? Jak to nie jest Logan? On mi... On mi mówił, że to jest Logan. Że on jest Loganem. Nie jest żadnym Dwaynem, co ty mówisz. Jak to? Jak jeszcze raz? Jak on ma na nazwisko? On mi mówił, że Logan Himerson. No, Himerson. Nie żaden... Kurde, powiedz mi jeszcze raz, kto? Dwayne Lirrs? Co? Ja pierdzielę. Jakim cudem? Niby Lirrs. Kurde. To jest niemożliwe, że to jest Lirrs. Znam jego tatę. Oh, jesteśmy albo byliśmy przyjaciółmi. Naprawdę. O, wozi się takimi autami.
Oni obydwoje mają moją kasę. Moje zarobione całe dwieście milionów. Tak, miałem dwieście milionów, ale pewnie to przepieprzyli teraz. Nie mam z czego żyć. No, jedyne co tu mam, jakieś sto dziesięć dolarów. A napadłem na bank, ponieważ tak ten Johnny chciał. Powiedział, że da mi coś w zamian. Powiedziałem, że nie, a jak nie, to ostrzeli mi bliskich.
Where you been?
Tego nie chciałem.
East Coast is for busters, homie.
Co ty mi mówisz o jakimś Harrym? Stary, ja nie mam żadnego syna. Ej, czekaj, pamiętam. Byłem w więzieniu, to przyszedł do mnie taki jeden Harry, zagadał. O kurde. Czy mam jeszcze syna? Ja wierzę. Ciekawe, czy wie. No, że, że żyje jeszcze. Wątpię, ale dzięki, że mi powiedziałeś, stary. Sorry, że cię postrzeliłem w tą nogę. Auto tam stoi.
Is that Yo, tripping right now, man.
Wróćmy się. <clears throat>
You sound like a fucking snitch right now, bro. What's up? Damn, that shit fucked.
Co się sapiesz?
Yo, how'd you like that ass whooping, son? <laughs> Got that ass beat, huh?
Jak chcesz, możemy pracować razem.
Fuck on.
Przez to więzienie stałem się kompletnie inny. Przez ten Alcatraz. Jakby... Najpierw byłem tam, na posterunku głównym, a teraz później byłem w Alcatraz. Spałem.
Don't call me no more.
Pamiętam.
I told you to lose my number.
Kopałem do góry,
Bitch, I don't care if you is pregnant.
ale się nie udało.
That ain't mine.
Przestałem i po paru dniach jacyś chłopi mnie wzięli.
Mam nadzieję, że zabiję go, tego Lirsa. Jeśli wszystko stracił z tych pieniędzy moich, to wszystko straci ze swoich bliskich. Naprawdę.
What do you mean I didn't get enough money?
Jestem taki groźny. Siadaj.
You are straight tripping. Come on.
Dobra, widzowie. To było dla kontentu. <laughs> Znowu. Powtarzam to, żebyście nie wyzwali mnie w komentarzach, że o, schizofrenia w ogóle. Dobra, stary. To gdzie mam jechać? Dobra, widzowie. W kolejnym odcinku będziemy jechać tam, gdzie właśnie ten chłop nam powie. I widzowie, jeżeli znacie The Lirrs, które oglądaliście parę dni temu, dwa dni temu, to widzowie wiecie, o co chodzi. Na początku, widzowie, nie wiem dlaczego, ale... Znaczy, no wiem dlaczego, ale... No, dziwne, bo w każdych seriach moich na początku jesteśmy zawsze, no mamy mało pieniędzy, a w tym miałem dużo kasy, miałem Jaguara. Także widzowie, przygotujcie się na dobrą serię. A praktycznie dwie serie. Bo The Lirrs, spoileruję wam, że potrwa tylko pięć, dziesięć odcinków. No a później będzie kontynuacja tego odcinka. Jak ten The Lirrs się skończy, to tutaj będzie jakoś trzydziesty odcinek. Także no widzowie, nie wiem, może jak się okaże, że za parę dni, za parę tygodni będę miał tego laptopa, to może się nawet na piętnastym, tutaj, w tym, w tej serii, na piętnastym odcinku skończyć The Lirrs. Także no. I widzowie, przyznam, że hejterzy nie mają racji. A i może i trochę kradnę kontentu od Kalucha, ale je zmieniam jakby. Kradnę, ale trochę zmieniam ten, ten A ten Dwayne Lirrs to, widzowie, nie jest Dwayne Hills. Bo Hills to jest nasz przyszły partner, widzowie. Także no, mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem i się jaracie. I widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku.